Z wielkim zaszczytem witam Państwa dzisiaj w to jeszcze letnie popołudnie w Domu Eskenów w Muzeum Okręgowym w Toruniu. I mam nadzieję, że pan rektor Łapisz, którego serdecznie w tych skromnych progach witam, jest zgodny ze mną, że witamy wspólnie w imieniu Uniwersytetu i Muzeum Okręgowego wszystkich Państwa, którzy do nas dzisiaj na nasze wspólne zaproszenie przybyli po to, by wspólnie uczestniczyć w pierwszym pokazie tej wystawy zorganizowanej tutaj w Toruniu, wystawy prac Mirosława Piotrowskiego, dobrze nam wszystkim znanego naszego przyjaciela, kolegi, mentora, dobrze nam wszystkim znanego, tej wystawy, którą on przygotował dla naszego muzeum i dla naszego miasta. Mirku, witam Ciebie również bardzo serdecznie w tej Witam wszystkich Państwa, szczególnie profesorów, pracowników i studentów Wydziału Sztuk Pięknych, macierzystego Wydziału Mirka, wydziału, z którym przecież od tylu lat jest związany. Witam wszystkich naszych przyjaciół, niezawodnych przyjaciół, którzy nie omijają żadnej z tych okazji, by wspólnie z nami przeżywać nasze święta. A otwarcie wystawy jest to każdorazowo wielkie święto dla muzeum. Witam także przedstawicieli tych dwóch muzeów, które przejmą od nas ekspozycję Mirka Piotrowskiego, ponieważ ona będzie nie tylko tutaj w Toruniu możliwa do obejrzenia i do przeżywania. Mianowicie kolegów z Muzeum Historycznego Miasta Łodzi, z którym od lat współpracujemy, i również zaprzyjaźnionego z nami Muzeum Pomorza Środkowego w Słupsku. Witam wszystkich Państwa, wszystkich bez wyjątku, którzy dzisiaj do nas przybyli. Proszę Państwa, ta wystawa jest, ja to mówię z wielką przyjemnością, z wielką satysfakcją w imieniu wszystkich moich koleżanek i kolegów. Ta wystawa jest kolejną już prezentacją twórczości profesorów i artystów toruńskich, ale podkreślam to mocno, profesorów Wydziału Sztuk Pięknych. Jest kolejną prezentacją grafików toruńskich. Tym bardziej, że Mirek Piotrowski, już też profesor tego wydziału, jest uczniem zmarłego Edmunda Pietrowicza, którego wystawę także niedawno Państwu prezentowaliśmy. I czynię to z tym większą satysfakcją, że w tym roku przeżywamy wszyscy jubileusz tego uniwersytetu i tego wydziału. I jeszcze, że w tym roku, w grudniu, miało to być już w październiku, ale w grudniu, na grudzień, zaprosimy Państwa do zwiedzenia, obejrzenia wystawy Kształcenie artystyczne w linii jego tradycji. Te tradycje, które tutaj tak istotne są dla Torunia, dla Wydziału Sztuk Pięknych. I te tradycje tego warsztatu, świetnego warsztatu, które, które to tradycje przeszczepił Jerzy Hoppen, nawiasem mówiąc również pokazywany przed paru laty w tym muzeum, które to tradycje są, sądzę, widoczne pod ręką Mirka Piotrowskiego. A więc, proszę Państwa, wpisuje się ta wystawa znakomicie w całą tę serię prezentacji, którą mieliśmy okazję Państwu tutaj w naszym muzeum udostępnić. Zanim jednakowoż przejdziemy do Wystawy tej obejrzenia. Chciałbym Państwa prosić jeszcze o chwilę cierpliwości, by wysłuchać krótkiego wprowadzenia w tę wystawę i w problematykę twórczości, choć tak dobrze znani, ale czasami również i o rzeczach wydawałoby się oczywistych warto powiedzieć. Chciałbym, żeby, chciałbym teraz oddać głos koledze Andrzejowi Drączkowskiemu, kustoszowi muzeum, który jest obok Janka Kotłowskiego, Jana Kotłowskiego, kustosza Biblioteki Uniwersyteckiej w Toruniu, współautorem tej wystawy. Chciałbym jeszcze tylko nadmienić, jeśli pada już tutaj Biblioteka Uniwersytecka, że z nią też od wielu lat współpracujemy właśnie w prezentacjach twórczości grafików toruńskich pod życzliwym patronatem dyrektora tejże biblioteki, pana Stefana Czai. I chciałbym tutaj też wspomnieć, że w katalogu tej wystawy, oprócz samej części faktograficznej opracowanej przez kolegę Drączkowskiego, znalazły się dwa teksty, dwa eseje wprowadzające yy, autorstwa profesora, profesora Sławomira Kalembki. Muszę się do Państwa tyłem odwrócić, yy, żeby, żeby ukłonić się, tak?
Nie widać.
Yy, I właśnie wspomnianego Janka Kotłowskiego. Tym wszystkim autorom również serdecznie dziękuję. A teraz oddaję już głos koledze Drączkowskiemu.